Cześć, z tej strony Piotr. A to jest kanał Nad Pięcioma Drogami, czyli miejsce, w którym trud spotyka się z pięknem. Opowiadam tu o życiu i pracy w górach. O tym, jak naprawdę wygląda górska codzienność. O prostych rzeczach, małych chwilach, ale i wielkich radościach, które z daleka są często niewidoczne. To nie są góry z pocztówki. To są góry, w których toczy się codzienność. Z herbatą, zmęczeniem, śmiechem i ciszą. To prawdziwe życie na szczycie. W dzisiejszym odcinku zabieram Cię na zielony szlak pomiędzy schroniskiem a składem drewna w stronę Szczyrku. To krótki odcinek drogi, ale w górach żadna droga nie jest zwykła. Dziś zobaczysz ją w zimowej wersji. Będziemy odśnieżać trasę ratrakiem i przygotowywać ją na kolejne dni życia w górach. To jedna z tych chwil, których turyści zwykle nie widzą, a bez których schronisko nie mogłoby działać. Gdy śnieg sypie długo i intensywnie, drogę odśnieżam co kilka godzin, aż przestanie padać. Tym razem nie nasypało dużo, ale idzie odwilż i to dla mnie dobra wiadomość, bo śnieg nie jest jeszcze ciężki, a ratrak bez problemu poradzi sobie z nim. No i wystarczy tylko jedno odśnieżanie. No dobra, ale czemu ratrakiem, a nie czymś innym? Po pierwsze, mam po prostu do niego dostęp, bo mamy go na wyposażeniu schroniska. Po drugie, w takich warunkach, jakie mamy tutaj, sprawdza się najlepiej. Maszyny wirnikowe nie dają sobie rady na kamienistych szlakach, bo kamienie klinują wirnik. Traktory z kolei ślizgają się na lodzie, który często kryje się pod śniegiem i nie są w stanie pchać jego dużej ilości. Samochód z pługiem to kompletnie nie ta skala. Dlatego ratrak w tej sytuacji jest po prostu idealnym rozwiązaniem. Śniegu nie ma dziś wiele, więc mogę przygotować drogę pod samochód, a nie tylko ubić trasę pod skuter. Pomaga mi też ukształtowanie samej drogi. Jest wycięta w zboczu góry, więc śnieg można wypychać poza jej obrys. Gdyby prowadziła przez las albo polanę, musiałbym ją tylko ubić i wozić zaopatrzenie skuterem z saniami. To oznaczałoby dodatkową pracę i czas. No i przerzucanie wszystkiego w dolinie z auta na sanie i kilka kursów góra-dół, bo skuter nie zabierze tyle co samochód.
Przy tej pracy muszę wyjątkowo uważać i obserwować wszystko dookoła. Wybrałem godzinę, w której jest już jasno i dobrze widać wszystko na szlaku, ale też nie ma zbyt dużo osób. Muszę mieć jednak na uwadze, że mogą pojawić się turyści, rowerzyści albo jakiś pojazd, na przykład GoPro.
Dzięki wielkie.
Niestety pług mojego ratraka nie otwiera się na boki, więc co jakiś czas wyjeżdżam poza drogę i wypycham nagromadzony zwał śniegu. Nie jest to niebezpieczne, bo większa część pojazdu zostaje na drodze, ale jednak wygląda to dość efektownie. Niestety mocno obciąża ratrak i elementy jego zawieszenia, ramę i gąsienicę. W górach warunki zmieniają się bardzo szybko. Trzeba planować drogę z wyprzedzeniem i dostosowywać się do pogody. Te decyzje wpływają na kolejne dni naszego funkcjonowania w schronisku. Tym razem liczę na nocny przymrozek. Jeśli droga zamarznie po odśnieżaniu, stanie się przyjemna do jazdy autem. Jeśli jednak najpierw zacznie się topić i popłynie po niej woda, a dopiero potem przyjdzie mróz, zamiast drogi będziemy mieć tor bobslejowy. Wtedy nawet auto na łańcuchach potrafi się ślizgać, a skuter w ogóle nie powinien jechać po lodzie. No ale cóż zrobić? Takie już są realia życia w górach.
Jest to ratrak Kässbohrer PB200, 6-litrowy silnik konstrukcji Mercedesa. Ratrak jest napędzany hydraulicznie dwoma pompami, które są zamontowane z tyłu ratraka, w tylnej części ramy. Do tych pomp przymocowane są gwiazdy napędowe, za pomocą których przekazywany jest napęd na gąsienicę. I ratrak działa w ten sposób, że kiedy gąsienice kręcą się obydwie do przodu, ratrak jedzie do przodu, dwie do tyłu, to dwie do tyłu. Kiedy nie kręci się prawa, a kręci się lewa, ratrak skręca w prawo. Kiedy nie kręci się lewa, a kręci się prawa, ratrak skręca w lewo. Prosta zasada działania ratraka. Dodatkowo 8-pozycyjny pług i z tyłu deska, która ma na celu ubicie drogi za ratrakiem i po tej desce powstaje tak zwany sztruks. Dodatkowo na środku jest jeszcze bęben, który ubija pomiędzy gąsienicami tą drogę. Między gąsienicami jest około metr przerwy i ten bęben ma za zadanie docisnąć śnieg za ratrakiem, ten, który nie został dociśnięty przez gąsienicę właśnie. A potem wygładza to wszystko deska I robi ładny sztruksik.
Po powrocie z zielonego szlaku odśnieżyłem jeszcze przed schroniskiem i ubiłem dojazd do stacji ratowniczej GOPR. Pojechałem też na stok Klimczoka. Wyciąg narciarski nie jest niestety czynny, ale za to trasa nie jest zamknięta na wyłączność dla narciarzy. Dlatego zrobię kilka pasków sztruksu na skitury, sanki i jabłuszka. Idą ferie, niech dzieciaki mają trochę zabawy. Przetarłem też czarny szlak, który idzie po prawej stronie pod lasem, żeby lepiej schodziło się i wchodziło turystom pieszym.
Wróciłem z odśnieżania drogi od schroniska w stronę Szczyrku, zielony szlak do składu drzewa. Niestety nawet mikrofon krawatowy w kabinie ratraka nie poradził sobie z nagraniem dobrej jakości dźwięku, bo tam jest po prostu strasznie głośno, więc osobno wrzucę dźwięk, osobno wrzucę te nagrania. Ogólnie w odśnieżaniu tej drogi chodzi o to, żeby wypchnąć po prostu śnieg z drogi w taki sposób, żeby o nic nie zahaczyć. Udało się trafić niezłe warunki, bo skończyły się mrozy, zaczyna wychodzić na plus, ale jeszcze plusa nie ma, jest koło zera i ten śnieg zaczyna moknąć, a jak moknie, to robi się ciężki i gdyby zamógł za bardzo, to ratrak już by sobie z nim po prostu nie poradził. Dlatego te warunki trzeba zawsze tak wyczekać, jeśli jest taka możliwość oczywiście, bo jeżeli sypie bardzo mocno, no to trzeba jeździć po prostu. Nawet wtedy, kiedy jest śnieg sypki i wypychać, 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 bo ratrak już ma swoje lata i nie poradziłby sobie z bardzo dużą po prostu ilością śniegu. Dlatego to robimy w ten sposób. I teraz droga jest i odśnieżona, i jednocześnie ubita. Prawdopodobnie w nocy znów będzie mróz, więc to zamarznie. I będzie fajna droga znowu na kilka, kilkanaście kolejnych dni. Zagrożenia? No trzeba uważać, żeby nie zahaczyć pługiem o drzewo na przykład lub o kamienie wystające, czy ewentualnie o jakieś o brzeg, tak żeby nie złamać tego pługa, bo przy tej masie maszyny można byłoby ten pług albo uszkodzić, albo wygiąć, ewentualnie uszkodzić hydraulikę. Trzeba uważać, żeby nie połamać poprzeczek na kamieniach, bo tego śniegu nie ma aż tak dużo. No i trzeba uważać, żeby nie wypaść z trasy, ale też trzeba uważać na turystów, bo wybrałem taką godzinę, w której zakładałem, że będzie ich mało i w sumie tak się udało, ale jednak kilku turystów mimo wszystko spotkałem, więc trzeba zachować mega ostrożność. Zwykle po prostu się zatrzymuję wtedy, bo ratrakiem da się zatrzymać. Zatrzymuję się wtedy, przepuszczam, aż przejdą na bezpieczną odległość i odśnieżam dalej. Ten śnieg, jak jest taki jak teraz dzisiaj, czyli troszkę właśnie przymoczony, przymoknięty, to tworzy się przed pługiem właśnie taki fajny zwał śniegu i ten zwał trzeba co jakiś czas wypychać za drogę w taki sposób, żeby po prostu poza obrys drogi wypchnąć ten śnieg. Nie mamy pługa, który się otwiera jeszcze dodatkowo na boki, bo wtedy można byłoby ustawić pług tak, żeby ten śnieg sam się z pługa jakby oczyszczał, wypadał, no ale w tym przypadku tutaj akurat nie ma takiej możliwości. Dobra, skończyłem odśnieżanie, w każdym bądź razie wrzucę parę filmików. Tam też zrobiłem dodatkowy pasek na szczycie Klimczoka, tak żeby narciarze, którzy czasami przychodzą na skiturach, mogli sobie pozjeżdżać. W tym roku wyciąg nie jest czynny, ale fajnie jak tam jest właśnie ubite, wyratrakowane. I dodatkowo czarny szlak, patrząc tutaj od strony schroniska w stronę szczytu, to jest szlak po prawej stronie pod lasem, szlak turystyczny też został ubity, tak żeby fajnie się schodziło, czy tam zjeżdżało na jabłuszkach. No i dobra, w takim razie dzięki drogi widzu, że byłeś w tym filmiku też ze mną. No i co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, do zobaczenia na szlaku. Cześć.